Siemano, tutaj mister Wiewióra Gaming Plus.
Tyle.
W poprzednim, znaczy tego nie budowałem w odcinku, ale właśnie sobie schowam rzeczy. I jest ze mną Kepsio!
Siemano, siemano, Kepsiano! Siemano!
No i ogólnie dzisiaj budujemy szkołę, tak? Jeszcze mam akwarium.
Jaką szkołę?
No to... A, policja!
Psy. Hoho, this is the police.
To gdzie budujemy?
Łup, łup! Nie wiem.
Dobra, już przestań.
Ja myślę, żeby wybudować ją tutaj.
Tam koło villagerów?
No tu.
Dobra, czekaj, jeszcze sprawdzę przy okazji, za ile on sprzedaje szmaragdów. Za dwadzieścia! Aha, bo mu się ceny powiększyły, dobra. Już kumam. To dawaj. A z czego budujemy?
No z bruku.
A ja nie mam...
Niestety.
Nie mam bruku.
Dobra, ja, ja tylko zrobię rozmiary i możemy...
No to ja idę po bruka, bo nie mam. Także... A, dobra. Czemu ten wieżowiec nie ma drugiego? To nieważne z tym wieżowcem. Yy, będziemy jeszcze robić najazd w następnym odcinku.
Ale... No,
Ale po tym odcinku będziemy biblioteczkę poza nagrywkami zrobić do enchantingu. Kurde, mi się skończyło. Yy, no,
kurde, skończyłem.
no mi się skończył ten kit.
Zrobiłeś? Mogę?
No mam trochę, mam dziesięć. No to masz. To widzimy się, jak będziemy mogli wybudować, jak będziemy mieli kobla.
Thank you.
Dobra, widzowie, już trochę wybudowaliśmy. Teraz właśnie podłogę. To widzimy się, jak jeszcze trochę zrobimy. Także widzowie, już trochę zbudowaliśmy. Tu będzie więzienie na tym piętrze, a na dole będzie recepcja. Także widzimy się, jak skończymy. Bardzo ciekawe budowanie.
A po co?
Nie wiem. Strawberry in your house.
O kurde, jak ja tutaj to wybuduję?
Nie wiem, nie wiem.
O. Żyję! Co tam się stanęło?
Co?
Stanę do poli? Nie pytaj.
Ej, no, co tam się stało? To jest policja ogólnie, a...
Dwa.
E?
Yy, yy, nie mam już kobla. Yy, yy.
Nie mam już kibla. Nie mam już kibla.
Dobra, widzowie, idę po kobla, idzie. Także widzowie, widzimy się, jak skończymy. Nara. Skończyliśmy naszą piękną budowlę. Tak, tak się oto prezentuje. Tabliczki nie zrobiliśmy. Ja.
A to ja mam.
To napisz, że tam policja.
Policja. Patrz.
No, i tak się prezentuje nasza policja.
A tu jest recepcjons.
Komputer, komputer. Idziemy na górę.
Tu, tu mam widzenie.
Tu są pokoje. Tu jest przesłuchanie, tu jest przesłuchanie.
Mhm, takie ładne. O, prawda, czyli to jest przesłanie.
No, tutaj są łóżka. Nie wiem po co, ale okej. Ty, a my toalety nie zrobiliśmy. Dobra, będą sikali na podłogę.
Nie jest Skibidi Toilet. Idę po Skibidi Toilet.
Także widzimy się, jak już dwa na Skibidi Toilet or Creeper.
Skibidi toilet or creeper.
Ja wybieram Skibidi
Wybieram. I jeszcze kąpanko.
Ja
I jeszcze
Toilet.
wybieram
Nie lubię
kąpanko.
Skibidi toilet.
Creeper.
Nie lubię creeper.
No trzeba coś im zrobić. Skibidi Toilet.
Dobra, skończyliśmy i ja wam pokazać nasze Skibidi Toilety.
No idź, pomóc ci.
Nie, no ginę, ginę, ginę.
Wyklepię.
Mam dwa serduszka.
Tak?
Jedno! Zginąłem.
Ja nie uderzyłem.
Idę do ciebie.
Trzeba było do wody wejść.
Aha, ja chciałam widzom pokazać.
<laughs> Czekam na ciebie. Ja czekam na ciebie, otworzę ci nic. O!
No.
Dobra. Skończyło się.
Nie, ale no ty mnie też zabierz.
Kończył się błogi placek. Idę. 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 Do boju! Gdzie ty jest? Chował się pewnie. Chował się. Chował się. Wiem, wiem, że to. Patrz, patrz, jak się zabudował! Dziad. No co to? Ej, ty, wiewiór. Spadłeś? Co ty tutaj? Co to jest? No pa, no i wykopał. No nie! Dobra, masz przesrane, tyle ci powiem. Masz przesrane.
No to znajdź mnie, znajdź mnie.
Chodź tu.
<laughs> Nie widzę cię.
Nie!
<laughs> Jak to ty tam?
Dobra, zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie. Dobra, idę, zabij mnie, wiesz? Już mi się nie chce. Dzięki.
Chodź.
Możemy to w końcu pokazać?
Możemy.
Dobra.
Kurde, teraz ja nie wyjdę. Teraz ja nie wyjdę. Chcesz uciekać?
Trzeba tam to naprawić, co tam zrobiłem.
<laughs> Ała! Co my zrobiliśmy?
A jakim cudem ja cię siekie- siekierą tylko pokonałem?
Wiem, ale gościu, ja miałem tarczę założoną.
Bo właśnie widziałem to. Tutaj trzeba... Dobra, tutaj trzeba kobla. Dobra, także widzowie. Do czego są te skrzynki?
Yy, tutaj, żeby więźniowie zostawiali swoje wszystkie.
Rzeczy, okej. Tutaj jest prawda fałsz. Znaczy, no, po, mu, mówiliśmy już ten Malaga jak zwykle, a już nie ma.
Słuchaj.
No.
Cze- czego nie ma?
No to jest prawda fałsz.
Czego nie ma? No tak. O, no, zgadłeś.
Dobra, no. Tutaj mamy toaletkę, tutaj wódka, no.
Tutaj toaleta, tutaj się myjemy.
A jedzenie to będziemy raz na miesiąc dawali, więc
No jasne, bo co? <laughs> No i co? No i to już.
tutaj to samo.
No i to już.
Także widzowie, to jest koniec odcinka. Nie nora.